Pomimo wakacji na rynku nieruchomości dzieje się całkiem sporo. I dziś przychodzę z porcją newsów, gdzie jak na dłoni widać, że popyt i podaż zaczynają mocno się zmieniać. A w dodatku na rynku deweloperskim pojawiły się nowe, niecodzienne okoliczności. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, czy polski rynek nieruchomości cierpi na brak mieszkań, co dzieje się obecnie z najmem i jak stopy procentowe wpływają na obecne ceny i popyt. Ja nazywam się Patryk Sołtysiak, jesteście na kanale Flip na Pierwotnym, gdzie wspólnie z Maćkiem dzielimy się wiedzą i doświadczeniem właśnie w zakresie obrotu mieszkaniami na rynku pierwotnym. Więc jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, to subskrybuj, lajkuj i zaczynamy. Zobaczmy w pierwszej kolejności, co dzieje się z podażą mieszkań. Słabnąca sprzedaż, oddalający się program kredytowy na start, surowsze normy techniczne, drogi pieniądz, a to wszystko nie odstraszyło firm deweloperskich. W ostatnich miesiącach deweloperzy w Polsce ponownie ruszyli z pełną parą, co potwierdza wyraźny wzrost liczby wydanych pozwoleń na budowę. A jak to wygląda na wykresie? Ponad czternaście tysięcy lokali w rozpoczętych inwestycjach w czerwcu to o pięćdziesiąt dziewięć procent więcej niż rok wcześniej, kiedy produkcja dopiero zaczęła się rozkręcać na fali bezpiecznego kredytu po kryzysowej jesieni, zimie i wiośnie. To także o osiemnaście procent więcej niż miesiąc wcześniej. W kwietniu i maju bieżącego roku deweloperzy zmniejszyli aktywność po wystrzale inwestycji w lutym i marcu. W ciągu całego półrocza ruszyła budowa osiemdziesięciu tysięcy lokali. To o sześćdziesiąt osiem procent więcej niż w słabym, analogicznym okresie ubiegłego roku. To tylko o osiem procent też mniej niż w bardzo gorącej dla branży pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na stabilnym poziomie, wysokim w relacji do poprzednich lat, utrzymuje się liczba mieszkań w projektach, które uzyskały pozwolenie na budowę. W czerwcu było to szesnaście przecinek dwa tysiąca lokali, czyli o pięć procent mniej niż w maju. W skali półrocza było to ponad sto jeden tysięcy mieszkań, czyli o trzydzieści siedem procent więcej niż rok wcześniej. Co to oznacza? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Jest to odpowiedź na wcześniejszy niedobór mieszkań na rynku, który znacząco wywidował ceny nieruchomości. To ożywienie w budownictwie może złagodzić presję cenową, co też jest dobrą wiadomością dla potencjalnych nabywców. Jest jednak dość prawdopodobne, że na dane o mieszkaniach, których budowę rozpoczęto, wpływają perspektywy sprzedażowe wynikające z programu kredytów preferencyjnych na start.
Planowanego z początkiem przyszłego roku, choć jeszcze nie do końca przesądzonego, komentuje Jarosław Jędrzyński, ekspert portalu rynek pierwotny kropka p l. W najbliższych miesiącach statystyki dotyczące składanych wniosków o pozwolenia na budowę również mają duże szanse na utrzymanie, co wynika z przyspieszenia przez deweloperów składania wniosków przed terminem wejścia w życie przepisów o nowych warunkach technicznych. Normy komplikujące inwestycje miały wejść w życie najpierw pierwszego kwietnia, później od pierwszego sierpnia. Podsumowując, warto zauważyć, że sektor budowlany wciąż mierzy się z wyzwaniami, takimi jak rosnące koszty materiałów budowlanych i co więcej, nad rynkiem wisi widmo potencjalnego spowolnienia gospodarczego, które mogłoby ponownie zahamować budowy. To pokazuje, że rynek nieruchomości w Polsce jest bardzo dynamiczny i nieprzewidywalny. Te wszystkie i inne czynniki mogą wpłynąć na przyszłą podaż mieszkań, dlatego sytuację trzeba obserwować na bieżąco. Po okresie gwałtownych wzrostów ceny mieszkań w Polsce zaczynają się stabilizować. To może być oznaką, że rynek powoli wchodzi w fazę uspokojenia po długim okresie dynamicznych wzrostów cen. Niemniej jednak dla wielu młodych ludzi, tak zwanych gniazdowników, sytuacja na rynku mieszkaniowym nadal jest trudna. Nie są oni w stanie pozwolić sobie na zakup mieszkania, ani uzyskać kredytu hipotecznego, co zmusza ich do dłuższego mieszkania z rodzicami. Jak wskazano według danych Europejskiej Fundacji na Rzecz Poprawy Warunków Życia i Pracy, czyli tak zwany Eurofound, mieszkańcy krajów Unii Europejskiej, którzy mieszkają z rodzicami, stanowią czterdzieści dwa procent osób w wieku od dwudziestu pięciu do dwudziestu dziewięciu lat oraz dwadzieścia procent mających od trzydziestu do trzydziestu czterech lata. Różnice wśród krajów unijnych są bardzo duże. W Finlandii i Szwecji tylko dwa procent młodych pracujących mieszka z rodzicami. Na drugim biegunie jest Chorwacja z sześćdziesięciopięcioprocentowym odsetkiem osób w wieku między dwadzieścia pięć a trzydzieści cztery lata mieszkających z rodzicami. Polska plasuje się w zestawieniu powyżej średniej unijnej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku czterdzieści dwa procent młodych ludzi w wieku między dwadzieścia pięć a trzydzieści cztery lata, którzy pracowali, mieszkało nadal ze swoimi rodzicami. Taki sam wynik odnotowano w Hiszpanii. W Niemczech i we Francji odsetek ten stanowił dwanaście procent, w Irlandii czterdzieści procent, a we Włoszech czterdzieści osiem procent. Jak podał G U S, na którego dane powołują się autorzy raportu, polskich gniazdowników jest jeden przecinek siedem miliona, z czego sześćdziesiąt trzy procent pracuje zawodowo. Z raportu wynika, że na czele listy powodów gniazdowania są między innymi trudności finansowe, które wskazało trzydzieści osiem procent badanych, a także możliwość oszczędzania dzięki mieszkaniu z rodziną trzydzieści pięć procent. To zjawisko szczególnie widoczne w dużych miastach, Rodzi obawy o długofalowe skutki społeczne i ekonomiczne, takie jak opóźnione usamodzielnienie się młodych dorosłych. Jeśli sytuacja na rynku kredytowym nie ulegnie poprawie, ten trend może się tylko nasilać. Jak zauważono jeszcze w raporcie, kredyt na start przewiduje, że o preferencyjne finansowanie będą mogli się ubiegać także single do trzydziestego piątego roku życia. Projekt przyjmuje kryterium dochodowe i w przypadku wniosków złożonych do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla singli będzie to kwota siedem tysięcy złotych netto miesięcznie. Samotnych kredytobiorców będzie też ograniczał limit dotyczący metrażu wynoszący pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Dalej. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego najem mieszkań w Polsce staje się coraz droższy? Otóż najnowsze dane pokazują, że zainteresowanie wynajmem wzrosło aż o dwadzieścia procent w porównaniu z zeszłym rokiem. Ruch w ogłoszeniach mieszkań na wynajem w samym czerwcu wzrósł o dwanaście procent, jak poinformował w raporcie serwis Otodom. To dość znaczący skok, który niesie za sobą kilka istotnych konsekwencji. Przede wszystkim do tej pory mieliśmy do czynienia z rosnącymi cenami zakupu nieruchomości oraz coraz trudniejszymi warunkami uzyskania kredytów hipotecznych. W takiej sytuacji dla wielu osób wynajem to jedyna opcja. Ale jest jeszcze coś. Najem staje się szczególnie popularny w największych miastach, jak jak Warszawa i Kraków, co niestety pociąga za sobą wyższe ceny najmu, a to ma negatywny wpływ na budżety gospodarstw domowych. W miastach wojewódzkich średnia kwota w czerwcu wyniosła trzy i pół tysiąca złotych za najem, co oznacza wzrost o dwa procent względem ubiegłego roku. Nie zmieniła się natomiast przeciętna cena najmu za metr kwadratowy mieszkania, która od sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc od startu zeszłorocznego szczytu sezonu, utrzymała się na poziomie około sześćdziesięciu ośmiu złotych. Najtańszym miastem pod względem średniej stawki pozostały Kielce z kwotą nieco przewyższającą tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. W przeciętnej kwocie poniżej dwóch tysięcy złotych w czerwcu można było znaleźć mieszkanie na wynajem jeszcze tylko w Bydgoszczy. Od tego poziomu cen coraz bardziej oddala się Białystok, Olsztyn, Łódź, Zielona Góra i Opole. Próg dwa i pół tysiąca złotych przekroczył Lublin i Poznań, a trzy tysiące złotych Wrocław. W okolicach tej kwoty utrzymują się też średnie stawki w Trójmieście, a wciąż najdroższa ze średnią kwotą cztery tysiące dziewięćset sześć złotych pozostała Warszawa. Autorzy zauważyli również, że najczęściej poszukiwane okazały się lokale dwupokojowe o powierzchni co najmniej czterdziestu metrów kwadratowych, a jednym z ważniejszych dla najemców udogodnień obok parkingu czy balkonu stała się klimatyzacja. Według danych Otodom w czerwcu bieżącego roku liczba wyszukiwań mieszkań wyposażonych w klimatyzator była o dziesięć procent wyższa niż w analogicznym okresie zeszłego roku. Analizując te trendy, możemy przewidywać, że rynek najmu w Polsce w średnim terminie będzie dalej się rozwijał, zwłaszcza w obliczu utrzymujących się trudności na rynku hipotecznym. Idąc dalej, w temacie najmu ciekawa sytuacja ma miejsce w Łodzi. Łódź to miasto pełne paradoksów, jeśli chodzi o rynek nieruchomości. Z jednej strony mieszkania tutaj są najtańsze wśród wszystkich dużych miast w Polsce. Możecie tam kupić mieszkanie znacznie taniej niż we Wrocławiu, Trójmieście czy nawet Poznaniu. To sprawia, że miasto jest atrakcyjne dla osób poszukujących tanich nieruchomości. Z drugiej jednak strony Łódź oferuje najwyższą stopę zwrotu z inwestycji, aż osiem procent. To więcej niż w jakimkolwiek innym dużym mieście. Co sprawia, że Łódź jest tak wyjątkowa? Przede wszystkim niskie ceny mieszkań w połączeniu z solidnym popytem na wynajem tworzą idealne warunki dla inwestorów. Ale uwaga! Pamiętajmy, że w krótkim terminie nie możemy zapominać o wzmożonej podaży, jeśli chodzi o budowę inwestycji, jak mówi Marcin Krasoń, ekspert Otodom Analytics. Czerwiec był w Łodzi już dziesiątym miesiącem z rzędu, w którym liczba nowych mieszkań przeznaczonych na sprzedaż przewyższyła liczbę lokali sprzedanych. Tym samym oferta działających na tym rynku deweloperów urosła z pięciu do ośmiu i pół tysiąca lokali i jest drugą najwyższą w Polsce. To wpływa też na długoterminową stabilność rynku nieruchomości w Łodzi, co warto mieć na uwadze, planując inwestycje. Jeśli ktoś z Was ma środki na koncie i chce je przeznaczyć na zakup mieszkania, to pamiętajcie, że lato to czas, kiedy deweloperzy starają się przyciągnąć klientów różnorodnymi promocjami, aby zwiększyć sprzedaż w sezonie, który zazwyczaj jest mniej intensywny. Widzimy oferty obejmujące darmowe wykończenie mieszkań, rabaty na cenę zakupu, a nawet bonusy w postaci miejsc parkingowych czy komórek lokatorskich w cenie. Dla wielu kupujących to może być atrakcyjna okazja do nabycia nieruchomości na korzystnych warunkach. Niemniej jednak przed podjęciem decyzji o zakupie warto dokładnie przeanalizować warunki umowy i upewnić się, że rzeczywista korzyść promocji jest zgodna z oczekiwaniami. A Wy zrobiliście zakupy na wakacje? Jeśli nie, a planowaliście kupić nieruchomość, to czas powoli ucieka. Natomiast jeżeli ktoś z Was nie ma czasu, to mamy kilka ciekawych propozycji, bowiem w ostatnich dniach wynegocjowaliśmy z deweloperami bardzo korzystne warunki na zakup mieszkań. Jeżeli jesteście zainteresowani współpracą i zakupem nieruchomości, to zapraszam do kontaktu telefonicznego, a numer znajdziecie poniżej w opisie filmu. Do zobaczenia!